dwudziestego czwartego maja w Bazylice Metropolitalnej we Lwowie arcybiskup metropolita Mieczysław Mokrzycki wyświęcił na kapłanów dwóch diakonów, studentów Lwowskiego Seminarium Duchownego. Święcenia prezbiteratu otrzymali Roman Tymań z Rudek i Jurij Olijnyk z Białobożnicy. W uroczystościach tradycyjnie wzięli udział proboszczowie parafii, duchowni z różnych dekanatów archidiecezji lwowskiej, rodziny nowych księży oraz liczni goście. Wraz z arcybiskupem Mieczysławem Mokrzyckim koncelebrowali przy ołtarzu rektor Seminarium Duchownego ksiądz prałat Piotr Brzeski, proboszcz katedry lwowskiej ksiądz prałat Jan Nikiel oraz księża z archidiecezji lwowskiej. Ksiądz arcybiskup Mieczysław Mokrzycki w swoim kazaniu wezwał Romana i Jurija, aby byli prawdziwymi kapłanami Jezusa Chrystusa, wybranymi spośród ludzi i dla służby ludziom powołanymi. Metropolita lwowski złożył szczególne podziękowanie krewnym nowych księży, a wszystkich obecnych wezwał do modlitwy o nowe powołania kapłańskie z ziemi lwowskiej. Już dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego maja nowo wyświęceni księża odprawią w swoich rodzinnych parafiach pierwsze dziękczynne msze święte, tak zwane msze prymicyjne.
Та приносив жертву Богові. Завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче. Це є тіло моє, котре за вас буде видане. Чиніть це на мій спомин. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Нехай животворить Твоїх священників, всіх Твоїх слуг.
Слухайте, то вже другий, а ще йде третій, то тут треба якось.
Momencik.